Wirus czytania, odcinek sześćdziesiąty ósmy. E, kolejny odcinek nagrywam e, prosto przed Hansa Studio e, i widzicie Państwo e, Davida Bowiego, który właśnie tutaj nagrywał swoje e, piosenki, który właśnie tutaj e, w Hansa Studio w bliskim sąsiedztwie Potsdamer Platz i w bliskim sąsiedztwie muru berlińskiego spędził wiele niezwykle twórczego czasu. Oczywiście Hansa Studio wtedy, kiedy nagrywał tutaj Bowie, wyglądało zupełnie inaczej. Ja będę się poruszała, opowiadając Państwu o książce, bo chcę Państwu pokazać, jak zmienia się David Bowie, którego Państwo widzicie właśnie za mną. A książka, którą chciałabym Państwu dzisiaj polecić, to książka Rory'ego Macleana Berlin, miasto z wyobraźni. Ta metafora miasta, miasta właśnie z wyobraźni, jest czymś bardzo ciekawym, ponieważ otrzymujemy opowieść o mieście, gdzie pretekstem do opowiedzenia o Berlinie stają się konkretni ludzie. Ci ludzie, których rozpoznajemy z historii, ci ludzie, których rozpoznajemy z kultury, ci ludzie, którzy są ważni dla historii Berlina, dla historii Niemiec, ale i dla historii świata. Tej historii pozytywnej, ale i tej historii negatywnej. Rory Maclean jest wielkim fanem Berlina, ale i też osobą, która zna bardzo dobrze nie tylko klimat miasta, ale też właśnie osoby, które dla tego miasta są, są ważne. Między innymi właśnie postać Davida Bowiego jest tym, tą osobą, która pojawia się w tej książce. Miasto z wyobraźni to, tak jak powiedziałam, bardzo ciekawa metafora, dzięki której możemy się dowiedzieć o Berlinie tym wyobrażonym, tym wymyślonym, tym, który rezonował dzięki sile twórczej, ale i dzięki władzy niektórych osób. To jest też opowieść o Berlinie, który powstawał, ale i o Berlinie, który upadał.
E, Nie bez powodu stoję właśnie przy Hansa Studio, bo tak jak powiedziałam, David Bowie jest jednym z bohaterów tej książki. Nagrywanie w Hansa Studio to jest też ważny fragment tej opowieści, ale i właśnie to wszystko, co gdzieś w historii tego budynku się zawiera, bo także mamy tę mroczną, związaną z drugą wojną światową historię i tę niezwykle barwną, związaną z muzyką, z twórcami, z artystami, ale i tę znowu niezwykle smutną, właśnie związaną z bliskim sąsiedztwem muru berlińskiego. David Bowie, nagrywając swoje piosenki, mógł widzieć mur berliński i to też jest bardzo ważny punkt, który się pojawia w tej jego berlińskiej biografii. A jak Państwo doskonale wiecie, ta berlińska biografia Bowiego jest też tą biografią, która pozwala na chodzenie po mieście właśnie śladami Davida Bowiego, bo to będzie słynny klub Dżungla, to będzie słynna kawiarnia, gdzie na Hauptstrasse, gdzie właśnie David Bowie często spędzał poranki. To będzie mieszkanie Davida Bowiego właśnie na Hauptstrasse. David Bowie może Państwa zachęci właśnie do sięgnięcia po tę książkę, ale tak jak powiedziałam, dużo innych ważnych, energetycznych, pozytywnych, kultowych postaci, ale i też tych postaci, który, z którymi oczywiście wiążą się bardzo mroczne konteksty, a które też odegrały w historii Niemiec i historii Berlina bardzo ważną rolę. Ale to Berlin właśnie otwarty, Berlin pełen wolności, Berlin ten pozytywny zwyciężył. Polecam Państwu Rory Maclean, Berlin, miasto z wyobraźni, a opowiadałam Państwu o tej książce stojąc przed Hansa Studio z Davidem Bowie w tle.